Cześć, witajcie w kolejnym opisie choroby po przerwie w nagrywaniu, o której informowałam Was na fanpage'u. W rogu ekranu macie adnotację, jak jeszcze go nie znacie, a teraz zapraszam Was do oglądania. Kiła, czyli spirochetoza, wywołana jest przez bakterię Treponema, a dokładniej krętki królicze. Jest to drobnoustrój podobny do syfilis, czyli krętek blady u ludzi. Różni się jednak od króliczego i jest zupełnie niegroźny dla ludzi i innych zwierząt. Dlatego też mięso królików chorych na kiłę nadaje się po obróbce termicznej do spożycia i tutaj pewna zależność. Królik może się zarazić syfilisem od ludzi, ale jak już wiecie, odwrotnie jest to niemożliwe. Zarazić mogą się głównie osobniki dorosłe przez akt płciowy. Jednak młode króliki też mogą być nosicielami choroby. A dlaczego? Infekcja może zostać przeniesiona podczas porodu z matki na młode. Kiłę można podzielić na dwie postaci nasilenia. Stadium pierwsze. Kupując nowe króliki, czasem można zauważyć napuchnięte, początkowo pokryte wysypką narządy płciowe. Potem pokrywane są guzkami i strupami, które pękają, krwawią i przysychają. To jest właśnie pierwsza zmiana, która świadczy o obecności tej choroby w organizmie królika. Stadium drugie. Guzowate, krwawe, zasychające zmiany w wyglądzie oczu, uszu, jednak najczęściej nosa. Jak można zauważyć, kiła ma przebieg długotrwały, ale łagodny. Bardzo rzadko królik pada w ciągu kilku dni. Spirochetozę z powodzeniem można wyleczyć zastrzykami z penicyliny. Jednak bez wizyty u lekarza weterynarii nie jest to możliwe. Koniecznie piszcie w komentarzach, czy mieliście do czynienia z tą chorobą w hodowli. Trzymajcie się, cześć!